Kiedy twoja rodzina zrozumiała, że już nie jesteś dzieckiem? Mam 23 lata, a moja rodzina wciąż kroi mi jedzenie w restauracjach. Serio. Jestem najmłodsza z siedmiorga rodzeństwa. Wszyscy są ode mnie starsi o 10-15 lat. Zawsze traktowali mnie jak swoją żywą lalkę. Na rodzinnych obiadach wciąż pytają, czy pomóc mi zawiązać buty, albo czy umyłam zęby. Moja siostra Aneta do dziś próbuje za mnie zamawiać, mówiąc kelnerowi, że wezmę nuggetsy. Apogeum nastąpiło na weselu mojej kuzynki Agaty. Była cała rodzina. W trakcie aperitifu ciotka Janina głośno ogłosiła, że nie mogę pić szampana, bo dzieci nie piją alkoholu i wręczyła mi soczek w kartoniku. Mam 23 lata i dyplom z medycyny. Potem wujek Marek złapał mnie za ramię. Chodź, słoneczko, siadasz przy stoliku dla dzieci. Zaciągnął mnie do stołu pełnego ośmiolatków kolorujących obrazki. Dzieciaki pytały, do której chodzę klasy. Całą kolację pomagałam sześcioletniemu siostrzeńcowi kroić kurczaka, podczas gdy moja rodzina śmiała się i robiła mi zdjęcia. Punkt krytyczny nastąpił przy krojeniu tortu. Wujek Marek podszedł do mnie z moim kawałkiem i zaczął go kroić na malutkie części, jakbym była dzieckiem, które może się zakrztusić. Powiedział: uważaj z widelcem, nie chcemy wypadków. Pamiętasz, co było na święta? Nic nie było na święta, po prostu zmyślał. Cała sala się na nas gapiła, niektórzy filmowali telefonami. Płonęłam ze wstydu. Wtedy podeszła druhna panny młodej, elegancka kobieta po 40. Przepraszam, czy pani to doktor Kalina? Zapytała, patrząc prosto na mnie. Ciotka Janina wybuchnęła śmiechem. Kochanie, to nasza mała kuzynka. Wciąż bawi się w lekarza. Prawda, słoneczko? Twarz druhny zmieniła się z zdezorientowanej w zszokowaną. Proszę pani, to jest doktor Kalina. We wtorek przeprowadziła 8-godzinną, pilną operację mózgu mojej sześcioletniej córki w szpitalu dziecięcym. Na sali zapadła grobowa cisza. Nawet zespół przestał grać. Kieliszek mojej mamy zatrzymał się w pół drogi do ust. Operację? Ale ona ma dopiero 23, powiedziałam w końcu cicho. I od 8 miesięcy jestem licencjonowanym neurochirurgiem, najmłodszym w kraju. Wujek Marek wciąż stał z otwartymi ustami, trzymając mój talerzyk. Druhna mówiła dalej, na tyle głośno, by wszyscy słyszeli. Uratowała życie mojej córki, gdy trzech innych lekarzy stwierdziło, że guz jest nieoperacyjny. Szpital nazywa ją geniuszem. Mówią, że ma pewniejsze ręce niż chirurdzy z 30-letnim doświadczeniem. Wstałam, zabrałam wujkowi talerzyk z zamarzniętej dłoni i powiedziałam, rozglądając się po zszokowanych twarzach mojej rodziny. Myślę, że poradzę sobie z pokrojeniem własnego ciasta. Moja rodzina siedziała w milczeniu, a inni goście zaczęli szeptać. W końcu mama zapytała cicho, dlaczego nam nie powiedziałaś, czym się zajmujesz? Próbowałam, odpowiedziałam, wiele razy, ale za każdym razem, gdy wspominałam o szpitalu, myśleliście, że mówię o pracy w kawiarni na kampusie. Tej nocy dostałam 7 przepraszających SMS-ów i 3 oferty pomocy w znalezieniu prawdziwego mieszkania.